Akcja!
I akcja.
Moim ulubionym kolorem jest różowy. Moje treningi były coraz bardziej intensywne.
Jesteś cudem.
Licz, licz, Nalunia.
No jesteś po prostu geniuszem.
Zabroniły mi liczyć.
Tak to trzeba robić właśnie, jak ty.
A ona nacisnęła złoty przycisk.
To jest moja ocena. Mała geniuszka. Uważam, że to jest czarny koń tej edycji i uważam, że ma wielkie szanse, żeby wygrać ten program.
Cześć, nazywam się Diana, mam siedem lat i spełniło się moje największe marzenie. Ale najpierw zacznę od początku. Wszystko się zaczęło, jak miałam raz, dwa, trzy, cztery, pięć lat. Wtedy wstąpiłam do klubu arytmetyki mentalnej Indigo.
Dianka podczas zajęć pokazowych zafascynowała się jeszcze bardziej tą matematyką i od razu powiedziała: mamo, ja chcę chodzić na te zajęcia i chcę tak szybko liczyć.
No i wtedy pojawiła się ta miłość, ponieważ już dalej, e, tak mi się wydaje, ale prawie co miesiąc widzieliśmy się z Dianką i tworzyliśmy jakieś fajne, e, fajne nagrania, fajne rzeczy. E, przygotowałyśmy się do różnych e, olimpiad.
Najpierw było trochę trudno, potem było coraz łatwiej, łatwiej i najłatwiej. Mam taką trenerkę o imieniu Oliwia. Zawsze poprawia smutki, zawsze mnie wspiera w różnych rzeczach. I jak coś mi nie wychodzi lub jestem smutna, to ona mówi, na pewno się uda i się nie martw.
Już od pierwszych zajęć widziałam w Dianie ogromny potencjał. Ona po kilku miesiącach naszej współpracy zajęła pierwsze miejsce na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Arytmetyki Mentalnej. Zawsze brała udział w konkursach organizowanych przez Indigo, zawsze realizowała zaliczenia na prędkościach zaliczeniowych wyższych niż wymaga nasz program. Dodatkowo proponowała, że zrealizuje zaliczenia jednocześnie śpiewając i licząc, albo recytując wierszyk i licząc. Zawsze to było dla mnie niesamowite.
Najpierw się uczyłam na takim liczydełku Abakus, a wiecie, mogę wam nawet pokazać to liczydełko. Tutaj jest jeden, dwa, trzy i cztery. A i teraz go nie potrzebuję. Teraz liczę w pamięci. Teraz wam pokażę taki jeden przykład. trzynaście plus piętnaście. Najpierw dodaję sobie dziesiątkę, czyli o tak. Potem robię trójkę. Muszę zrobić trójkę, więc robię plus trzy na jednościach. I teraz plus piętnaście. Znowu robię dziesiątkę, czyli dodaję tą jedynkę. I teraz robię piątkę, czyli na jednościach piątka. I wynik to jest dwadzieścia osiem.
Gdy mama Diany wyszła z propozycją zgłoszenia Dianki do programu Mam Talent, Byłam bardzo zaskoczona, ale też podekscytowana, że będę mogła brać udział w przygotowaniach Diany do udziału w tym programie.
Dianka była mega zafascynowana tym, że będzie miała zajęcia z panią Oliwką częściej niż to do tej pory było, bo miała tylko dwa razy w tygodniu, a teraz te treningi były znacznie zwiększone ilościowo i była przeszczęśliwa, bo podczas tych treningów mogła rozmawiać, a więc to, czego, to co uwielbia robić z panią Oliwką, czyli jak, tak jak ona to mówi, te ploteczki wieczorami <laughs> po treningu.
Kiedy przygotowałam swoje zgłoszenie do Mam Talent, liczyłam na stópkach z zawiązanymi oczami sześćdziesiąt przykładów. Czy to jest możliwe? Było trudno, ale dałam radę. Pozostało tylko czekanie na odpowiedź.
Jak tylko ruszyły właśnie castingi do programu Mam Talent, napisałam do Karoliny wiadomość, to dzisiaj jest ten dzień, bo wspominałam Karolinie wcześniej, że jak tylko ruszy edycja kolejna Mam Talent, to bardzo chciałabym, żeby Diana wzięła udział w castingach.
Ja powiedziałam, że w porządku, jak najbardziej. No i minęło, nie wiem, chyba z dwa tygodnie, albo jak, jakiś niecały miesiąc, jakoś bardzo krótko. Dla mnie to było dosłownie chwila. Wysyła do mnie, e, mama Dianki wysyła do mnie na Instagramie informację, że właśnie ruszyły castingi. Idziemy, idziemy.
No i Karolina oczywiście powiedziała, że to jest rewelacyjny pomysł, że we dwie jesteśmy szalone i szybko reagujemy na rzucane pomysły. To w sekundę zaczęłyśmy realizację, nagrałyśmy filmik wspólnie tutaj z szkołą Indigo, który był przygotowany do wysłania do zgłoszenia. A więc kolejnego, można powiedzieć, dnia już zgłoszenie było przygotowane i wysłałam zgłoszenie do programu Mam Talent.
Kiedy zadzwonili, że chcą mnie zobaczyć na castingu, zaczęłam skakać po całym domu. Nie mogłam w to uwierzyć.
Jeszcze pytałem sam Diany, czy na pewno jest pewna, że chciałaby wystąpić na takiej dużej scenie. Ona, tato, przestań, to jest moje marzenie. Także sama odpowiedź jej była już gotowa.
My mieliśmy, my mieliśmy większe wątpliwości niż nasza siedmioletnia córka.
Tak. Dokładnie.
Właśnie to jest coś niesamowitego, jak małe dziecko, które ma dopiero siedem lat, potrafi stać na scenie, nie bać się rozmawiać na przykład ze społecznością, nie boi się rozmawiać do kamery i zdaje sobie sprawę, że nie ma rzeczy niemożliwych.
No i zaczęłam przygotowania. Naprawdę każdego dnia trenuję matematykę. Ale musiałam też poćwiczyć pytania, więc pani Oliwia mi zadawała pytania, a ja na nie odpowiadałam i w tym samym czasie liczyłam.
Udział Diany w programie Mam Talent był również dla mnie jako dla trenera ogromnym wyzwaniem, ponieważ po raz pierwszy przygotowywałam swoją uczennicę do występu na tak wielkiej scenie. Największym wyzwaniem było przygotowanie Diany na coś, na co tak naprawdę nie da się przygotować, czyli na pytania, które znało tylko jury.
Moje treningi były coraz bardziej intensywne.
Pamiętam dwa dni przed castingiem trafiłam właśnie na przygotowanie Dianki do castingu i sam fakt tego, że weszłam na zajęcia, w którym, na których zawsze panuje miłość, zawsze panuje taki spokój, nagle zrobiło się coś, co, w co nie mogłam po prostu uwierzyć. Dianka, która zawsze liczyła bezbłędnie, nagle zaczęła w każdym, nawet najprostszym przykładzie, zaczęła się mylić. Nie zauważyłyśmy, jak ona bardzo się zmęczyła. Wtedy podjęłyśmy z panią Oliwką bardzo szybką decyzję, że koniecznie odstawiamy wszystkie zajęcia, inne również. Powiedziałam, dajmy dziecku spokój. Musi odpocząć, bo pojutrze przyjdzie na casting i nic nie policzy tylko i wyłącznie przez zmęczenie.
Dzień przed występem pani Oliwia i mama zabroniły mi liczyć. Nawet nie poszłam do szkoły.
I mimo że Diana miała zakaz liczenia, to niestety ten zakaz złamała i dzień przed występem liczyła zadania.
Dzień przed występem wieczorem w ogóle nie mogłam zasnąć. Myślałam, czy będę miała trzy razy na tak, czy dwa razy na tak. A rano się obudziłam z krzykiem, to dzisiaj o czwartej zero zero.
Bardziej niż Diana stresowała się Patrycja. Północy to nie spała, czekała na ten dzień, bo no ogólnie przeżywa tak bardzo ten cały występ. Natomiast sama Diana wstała z mega energią, z poczuciem humoru. Nie mogła się doczekać, kiedy jedziemy w końcu do studia, do, żeby nagrać te wszystkie elementy związane z programem Mam Talent, z tym odcinkiem jej. No i faktycznie był wyczerpujący dzień, bo od samego rana do wieczora.
I żeby I żeby zobaczyć jury, to było bardzo ważne dla niej.
Tak. Tak, dla niej było ważne, żeby zobaczyć panią Julię Wieniawę, tak, panią Agnieszkę Chylińską i pana Marcina.
Panią, panią Agnieszkę Chylińską.
To było dla niej marzenie.
Jak dotarłam na miejsce, weszłam, a tam było tak dużo ludzi. Wszyscy trenowali do swoich występów. Był magik, czy liderki, tancerki.
Panowała tam naprawdę świetna atmosfera. Niektórzy trenowali tuż przed swoim występem śpiew, inni tańczyli, inni żonglowali, jeszcze inni uczestnicy pokazywali magiczne sztuczki, a Diana jako jedyna liczyła i zaskakiwała wszystkich tym, jak potrafi dotrzeć do poprawnego wyniku w każdym zadaniu, które zaproponowały jej losowe osoby będące na backstage'u. Na chwilę przed występem zauważyłam, że u Dianki pojawił się mały stres.
Jednak ona już podczas przygotowań zaznaczała mi, że gdy taki stres się pojawi, to weźmie wdech i wydech i będzie powtarzała sobie, że da radę. I tak też było.
Dianka przed wyjściem na scenę e, mówiła: mamo, mam stresa, ale ta ekscytacja cały czas wygrywa i wygania ten stres.
Na kilka minut przed występem dowiedzieliśmy się, że rodzice Diany będą oglądali jej występ z widowni. Pani Karolina będzie razem z Dianką na scenie, natomiast ja będę na backstage'u i będę tą osobą, która komentuje występ i opowiada o uczestniku.
Była bardzo duża publiczność, widziałam wszystkich moich widzów, kibiców. Aż Marcin Prokop powiedział, masz dużą ekipę, nie chcę się uciszyć. Krzyczał jak na meczu.
My z Dianką mamy taką, e, taki rytuał troszeczkę, że jak Diana ma jakieś ważne wydarzenia, e, czy była kiedykolwiek na jakichś castingach, to ja zawsze w czasie wydarzenia umówiliśmy się, że muszę trzymać mocno kciuki, żeby tego nie zapeszyć, że trzymamy kciuki i nie puszczamy. A więc nawet jeżeli bym chciała się podrapać, to nie mogę puścić kciuków.
Zostałam już zawołana, wychodzę na scenę, włączam przykład, idzie pierwszy przykład, świetnie sobie poradziła, drugi przykład, świetnie sobie poradziła, trzeci przykład, świetnie sobie poradziła, a czwarty przykład, wiem, że to są setki i jeszcze recytowanie wiersza. Nie wyobrażacie, jakie to jest trudne, plus jeszcze presja, ponieważ ty jesteś na wielkiej scenie. Nigdy nie wiesz, jaki przykład ci się trafi, nigdy nie wiesz, czy platforma się nie zawiesi, nigdy nie wiesz, a co zaraz jury wymyśli, nigdy nie wiesz.
Kiedy stanęłam na tej scenie, zobaczyłam w oczy przed jury, tylko myślałam o odpowiedziach. Czy powiem, czy państwo są gotowi, czy państwo jest gotowi, a się nie stresowałam liczeniem. Państwo jest gotowi?
Państwo jest gotowi, tak.
Państwo jest gotowi.
Państwo jest gotowi.
Państwo jest gotowi.
Mega się stresowałam i wpisywałam to, co ona mówiła i te odpowiedzi były prawidłowe.
Jak pani Karolina poszła w jedną stronę, to ja poszłam w drugą, a oni powiedzieli, co ty nie chcesz usłyszeć wyników, a mi się zrobiło tak wstyd.
Gdy Dianka występowała, ja odpowiadałam na pytania zadawane przez prowadzących. Jednak w pewnym momencie prowadzący przerwał moją wypowiedź i poprosił, żebym zwróciła uwagę na to, co dzieje się teraz na scenie.
Przechodzimy do oceny. Julia Wieniawa.
To jest moja ocena.
Kiedy pani Julia wstała, co ja pomyślałam? A, pomyślałam, że naciśnie X-a, a ona nacisnęła złoty przycisk i posypało się konfetti.
Co mogę powiedzieć, jak zobaczyłem złoty przycisk?
Ja zaczęłam płakać, to ja dużo nie powiem, bo ja płakałam po prostu.
Tak, i nie widziała pewnie za dużo.
Nie, nie.
Po wciśnięciu złotego przycisku warto tutaj dodać to, co nam powiedziała Diana już, jak się z nami spotkała po występie. Ona nie wiedziała, co się dzieje, że widzi nagle jakieś złote papierki lecą.
Kiedy pani Julia do mnie podbiegła i mnie przytuliła, to była moja najwspanialsza chwila. Chciałam, żeby ta chwila trwała dłużej, Ale <laughs> przerwali nam przytulasy. Ale zobaczymy się w półfinale i będę ją ciągle przytulać.
Gdy Diana zeszła ze sceny, widziałam, że jest w niej wiele emocji i chyba sama nie do końca wierzyła w to, co przed chwilą się stało. Zależało mi na tym, żeby jak najszybciej była ze swoimi rodzicami i żeby mogła poczuć się bezpiecznie. Bo serio tak było. Wiesz, że ona zaczęła płakać.
Ja płakałam. <laughs>
Ja natomiast Dianę na rękach <laughs> nosiłem i w sumie już teraz nie pamiętam, co ja do niej mówiłem.
Ale my przytulaliśmy ją, przytulaliśmy się po prostu tam na backstage'u.
Tak.
Nie dowierzaliśmy, ona sama mówiła, mamo, ale ja nie wierzę w to, co się stało i cały czas uszczypnij mnie, no to ty mnie uszczypnij, czy na pewno nie śnimy i czy to się wydarzyło.
To było spełnienie marzeń nie tylko Dianki, ale wszystkich nas Indigo.
Nie wiem, co przyniesie półfinał, ale wiem jedno. Ze wsparciem mamy, taty, pani Oliwii i wszystkich osób z Indigo wiem, że mi się uda i że będę miała sporo siły.
Ona robi wielkie rzeczy, ale jest nadal małą siedmioletnią dziewczynką, która na myśl o emisji mówi mi, że to, czego najbardziej nie może się doczekać w związku z obejrzeniem siebie w programie i ze złotym przyciskiem, to to, że będzie jadła popcorn.
W momencie, w którym Diana już skończyła występować, to telefony rozgrzały się do czerwoności, ponieważ po prostu pełno osób dzwoniło, bardzo dużo osób pisało, czy to jest nasza córka, czy, czy na pewno dobrze widzą.
Tak, tak. Ja dobrze widziałam, że to Diana.
I widzieliśmy was na scenie i faktycznie było to super takim fajnym doświadczeniem dla nas, dla, dla Diany to na pewno. Natomiast tutaj warto dodać, że Diana wróciła chyba do codzienności, już tak ochłonęła z tego wszystkiego.
Tak, nie. Dianka jest bardzo skromną osobą, a więc absolutnie nie odnosi się ze swoimi sukcesami. Nawet dzisiaj, kiedy wróciła do szkoły po emisji odcinka, została bardzo, bardzo mile zaskoczona przez swoją klasę, przez wychowawczynię i dyrekcję szkoły, do której uczęszcza, ponieważ na pierwszej lekcji została odesłana do innej klasy na matematykę, na zajęcia i jak wróciła z tych zajęć, sala była przystrojona cała, były przygotowane laurki, dzieci stały z wielkim napisem Dianka, masz talent.
Najważniejsza lekcja, jaką wyniosłam pracując z Dianą, to nie ma rzeczy niemożliwych. Oddając swoje serce i wkładając ogromną ilość pracy, jesteśmy w stanie osiągnąć wszystko.
Dianka jest najlepszym przykładem tego, co można osiągnąć w Indigo. Nie chodzi tylko o liczenie, chodzi o pewność siebie, podejmowanie wyzwań i umiejętności koncentracji.
Najważniejsze to, żeby słuchać własnego dziecka, słuchać jego potrzeb i wspierać w rozwoju tego, co dziecko lubi, rozwoju pasji.
Każde dziecko ma swoją moc, taką magiczną i warto w nie wierzyć.
Dianka się nie zatrzymuje i od momentu, gdy dowiedziała się, że będzie w półfinale programu, przygotowuje kolejny występ. Mogę powiedzieć tylko tyle. Spodziewajcie się niespodziewanego.
A co będzie dalej, zobaczycie już wkrótce.
Do zobaczenia w półfinale.
Na pewno Dianka zaskoczy i zrobi coś wow.
Wszystkim dzieciom, które oglądają ten program, życzę tego, żeby odnalazły swoje talenty i spełniały marzenia. I nieważne jaki talent, czy to samo co ja, czyli liczenie, czy może jakiś inny, najważniejsze jest, żeby wierzyć w siebie.